Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości, a w dzisiejszym odcinku o wynikach wyborów do Europarlamentu.
Dobry wieczór. A na taki wieczór jak ten wczoraj Koalicja Obywatelska czekała 10 lat. Eurowybory to było jej pierwsze od tak dawna zwycięstwo nad PiS-em.
Typowa zapowiedź obiektywnego programu, który podnieca się zwycięstwem danej partii politycznej, tylko chyba można powiedzieć, że Platforma wygrała nie dzięki TVN-owi, bo TVN nic nie robił i może właśnie to poskutkowało <laughs> wynikiem Platformy Obywatelskiej. Od razu na początku filmu powiem, że moje podsumowanie tych wyborów, wieczoru wyborczego, tego co się wydarzyło na tych wyborach, pojawi się na dniach. Z tego miejsca mogę wam tylko podziękować za udział w tym wieczorze wyborczym. W piku było ponad 6700 osób. Myślałem, że było tylko 6200, jednak sprawdziłem w statystykach i najwięcej było 6700 osób. Jest to niewyobrażalna liczba, ale także niewyobrażalne jest to, jako czwartej, trzeciej cały czas było powyżej 1200 osób. Jesteście niemożliwi, ale na podziękowania jeszcze nadejdzie czas w tym filmie, który niedługo wyjdzie.
Choć ostatecznie przewaga nad rywalem wyniosła tylko 1 punkt procentowy.
No i chyba można powiedzieć o kolejnej kompromitacji Ipsosu w exit pollu, no bo przeszacowanie czteropunktowej różnicy pomiędzy koalicją a PiS-em, gdzie w exit pollu koalicja miała 38,2, PiS tylko 33,9, ostatecznie prawie się to wyrównało i przewaga zmalała, spadła poniżej jednego punkta procentowego. No Konfederację prawie idealnie przewidzieli. No ale w przypadku trzeciej drogi exit poll na 8,2, a wynik ostateczny na 6,9 jest dosyć znaczący, patrząc na to, że próg wyborczy dla koalicji w wyborach parlamentarnych to 8%. W tym exit pollu weszliby do Sejmu, w wyborach do Sejmu by nie weszli.
Ale wygrała. My wyborcy mamy teraz rok przerwy, zanim pójdziemy głosować, ale politycy już wczoraj szykowali się na te następne wybory.
No i może ta przerwa nam dobrze zrobi trochę, odpoczniemy od wyborów, politycy skupią się na polityce, tylko odpocznijmy od wyborów, a nie od polityki. Politykę radzę wam zawsze śledzić, a najlepiej śledzić ją na kanale Mateusz Maasha Brzózka. No ale zaraz wybory prezydenckie i marzyłoby mi się, żeby wszystkie partie zrobiły u siebie prawybory. Byłoby ciekawie, byłby angaż swoich wyborców i byłoby co oglądać.
Katarzyna Kolenda-Zaleska.
Dokładnie 10 lat czekaliśmy na to pierwsze miejsce na podium.
Może to zwycięstwo nie było tak ważne dla Koalicji Obywatelskiej, tak jak dla Donalda Tuska, który w końcu wygrał ze swoim wrogiem, czyli Jarosławem Kaczyńskim.
Słuchajcie, jestem tak szczęśliwy.
Dla Donalda Tuska są dwa powody do satysfakcji. Koalicja Obywatelska wygrała wybory z PiS-em, a on sam mógł zameldować, że pokonał Jarosława Kaczyńskiego.
Ja nie będę ukrywał, że jakoś tam w środku przełykam łzy, no muszę być twardy, wiecie. Ale jestem bardzo, bardzo wzruszony.
Podsumowując na gorąco wynik wyborów, Tusk przyznaje, że do zwycięstwa przyczyniła się bardzo silna polaryzacja na scenie politycznej.
Ale czy to dobrze? A z drugiej strony tak właściwie cały czas mamy polaryzację na scenie politycznej i ludzie nie wybierają patrząc na poglądy, tylko z niechęci do drugiej partii?
Polaryzacja między czymś dobrym a złym jest czymś niezbędnym, żeby w ogóle przetrwać i przeżyć.
A kto jest tym dobrym, a kto złym w tej polaryzacji?
Bo nie może być kompromisu między złodziejstwem a uczciwością, czy przyzwoitością a nieprzyzwoitością, demokracją a autorytaryzmem.
Wybory europejskie zmieniły układ sił w koalicji rządowej. Mniejsze partie Lewica i Trzecia Droga zostały daleko w tyle za Koalicją Obywatelską.
Ja nie będę robił użytku jakiegoś nieprzyjemnego dla moich partnerów z tego, że dzisiaj mamy tak wyraźnie lepszy wynik od pozostałych.
Znaczy Koalicji Obywatelskiej trochę spadło w porównaniu z tą rozmową, kiedy był exit poll, ale Donald Tusk mógłby się pokusić o przyspieszone wybory i samodzielne rządzenie. Mało naprawdę by im brakło do tego samodzielnego rządzenia, jeszcze patrząc na to, że Lewica i Trzecia Droga mogłyby spaść pod próg. A wtedy ich wyborcy chętniej zagłosują na Koalicję Obywatelską, no bo przecież nie będą chcieli, żeby do władzy powrócił PiS.
Ale mam nadzieję, że jedna lekcja dotarła także do koalicjantów, że właśnie ludzie nie chcą kompromisu ze złem. Ludzie nie chcą takiego, no nie wiem, a może tak, a może nie.
Chwila, przecież to polityka Donalda Tuska, czyli brak stanowczego zdania w danej sprawie, tylko balansowanie, żeby nikogo nie urazić i <laughs> widzimy tego efekty. A Donald Tusk jeszcze obraża swoich koalicjantów, że to oni nie mają wyrazistych poglądów na dane tematy.
To jest wyraźne. Polki, Polacy chcą silnej, rządzącej partii, która rozliczy PiS.
Fantastyczne jest to myślenie życzeniowe polityków Platformy Obywatelskiej.
Europosłami z bardzo dobrymi wynikami zostali dwaj przewodniczący komisji śledczych, które rozliczają rządy PiSu i obaj twierdzą, że prace komisji są już zakończone.
Moja ulubiona para polityków teraz będzie razem w Europarlamencie, niech im się wiedzie, ale tutaj chcę zwrócić uwagę na fantastyczny wynik pana Szczerby. Pan Kierwiński z jedynki zrobił 143 tysiące <laughs> Wyświetleń, głosów. Pani Hanna Gronkiewicz-Waltz dostała 94 tysiące z dwójki, nie dostała mandatu. Z trójki mandat uzyskała pani Gasiuk-Pihowicz i z piątki, uwaga, Szczerba dostał ponad 120 tysięcy głosów. Jak na piąte miejsce na liście jest to wynik fantastyczny.
Wszystkie przesłuchania zostały zakończone. Powiedzieliśmy, że w czerwcu będzie raport.
Kto napisze ten raport?
Nie, raport już jest, od 3 tygodni jest pisany.
Zakończyliśmy przesłuchania, już więcej nie będzie. Jarosław Kaczyński był ostatnim świadkiem i teraz trwają intensywne prace nad raportem. Będę czuwał nad nimi.
Jak to zakończone? A przesłuchanie Daniela Obajtka, który miał być aresztowany przez prokuraturę za to, że się nie stawił na przesłuchanie, czuje się oszukany.
Koalicja Obywatelska wprowadziła do Europarlamentu 21 europosłów. Wśród nich jest wielu debiutantów, ale i sporo doświadczonych europarlamentarzystów.
Pokazaliśmy, że jeśli ma się dobrą drużynę, jeśli gra się zespołowo, to można osiągać rzeczy na pierwszy rzut oka niemożliwe.
Borys Budka ma też inne zwycięstwo na koncie. Zdobył najwięcej głosów w całej Polsce, ponad 330 tysięcy.
I nikogo nie dziwi ten wynik, no bo partia, która wygrała i najwyższy wynik na osobę jest w okręgu, gdzie jest największa liczba mieszkańców, czyli uprawnionych wyborców do głosowania, a drugą osobą jest pan Zdrojewski Bogdan, który startował też z dużego okręgu wyborczego, z Dolnego Śląska i moim zdaniem jego wynik, startował też z jedynki, jest spowodowany tym, że tamtejsi wyborcy nie chcieli dać mandatu pani Róży Thun, nie chcieli dać sobie napluć w twarz i wybierać takiego polityka i zdecydowali się tam zagłosować na Koalicję Obywatelską, co moim zdaniem jest zrozumiałe.
Na drugim miejscu jest też polityk koalicji Bogdan Zdrojewski, ponad 310 tysięcy.
Zachowuję taki spokój jak Tomasz Wiktorowski. Po prostu traktuję ten wynik jako naturalny efekt pracy i od razu myślę o tym, jaki następny mecz.
Czuję się, jakbym słuchał trenera Jagiellonii Białystok, Adriana Siemieńca, który w perspektywie Mistrzostwa Polski z Jagiellonią na każdej konferencji prasowej powtarzał, że dla niego liczy się tylko każdy kolejny mecz, a o tytule porozmawiają przed ostatnią kolejką.
Ten mecz już się toczy, to walka o Europę silną i demokratyczną.
Polska staje się w sposób dzięki waszej niezłomnej postawie przez te 10 lat.
I tu, jak mówi Donald Tusk, Polska jest w awangardzie.
Polska, i to już nie jest slogan, to już nie jest tak, wiecie, dla pocieszenia zranionych polskich dusz, tylko to jest dzisiaj oczywistość dla całej Europy. Jesteśmy liderem Unii Europejskiej.
Znowu trendy to my, że znowu Polska wyznacza trendy w Europie, że pokazujemy, że się da wygrać z populistami.
Choć skończył się maraton wyborczy, to odpoczynek od kampanii będzie trwał krótko. Kolejne wybory już za rok, wybory prezydenckie.
Warto o dobrą, przyzwoitą, ambitną Polskę walczyć każdego dnia, każdego miesiąca. Dziś, jutro, za rok. Jeszcze raz dziękuję, Rafał, oddaję ci głos.
Jak pan odebrał ten gest Donalda Tuska?
No my się zawsze wspieramy od wielu lat i wielu miesięcy pracujemy ręka w rękę.
Oficjalnie tak, ci panowie bardzo się lubią, chyba że spojrzymy nieoficjalnie, no to wtedy za bardzo sobą nie przepadają i przecież Rafał Trzaskowski chciał nawet zrobić własny ruch konkurencyjny dla Platformy Obywatelskiej, jak ona miała bardzo niskie poparcie.
Za wcześnie jest dzisiaj kogoś namaszczać, ale chyba wszyscy wiemy, że tym naturalnym kandydatem, ku któremu oczy wszystkie się zwracają, jest Rafał Trzaskowski.
Rafał Trzaskowski przyznaje, że zamierza kandydować, ale ostateczne ogłoszenie kandydata Koalicji Obywatelskiej najwcześniej jesienią. Katarzyna Kolenda-Zaleska, Fakty.
Czy oby na pewno dzisiaj ukazały się artykuły o tym, że chrapkę na urząd prezydenta ma Radosław Sikorski? Jeżeli nie pamiętacie, już chciał on startować na prezydenta w 2010 roku, ale przegrał wtedy w prawyborach z Bronisławem Komorowskim. A wy uważacie, że kto zostanie kandydatem na prezydenta z ramienia Platformy Obywatelskiej?
Dla PiSu to nie tylko pierwsza od 10 lat przegrana w rywalizacji z Koalicją Obywatelską, ale i wynik o prawie 10 punktów procentowych gorszy niż w poprzednich eurowyborach. I co w takiej sytuacji robi polityk? Na przykład Jacek Sasin występuje z brawurową ofertą fotela premiera dla lidera PSL. Jakub Sobieniowski.
I można się śmiać z Jacka Sasina, z jego niektórych wypowiedzi, niektórych działań, tak z tego, no nie do końca w perspektywie słabego wyniku trzeciej drogi w tych wyborach i tego, że temu PSL-owi, tej trzeciej drodze będzie spadać, to nie jest aż tak głupia propozycja na uratowanie swojego projektu politycznego, tylko że chyba wtedy też siebie zatopią i musieliby startować wtedy razem z list PiSu, a w trzeciej drodze nie ma zbyt dobrych nastrojów, bo już wczoraj były informacje, czy na pewno kontynuować ten projekt i PSL wolałby startować sam.
To nie był triumfujący Jarosław Kaczyński.
Ten wynik to jest dla nas wielkie zadanie.
Mateusz Morawiecki próbował być bardziej optymistyczny.
Listy wyborcze układał Jarosław Kaczyński. Kampanię prowadził przede wszystkim Jarosław Kaczyński. To jeśli przegrał ktoś, to właśnie jest Jarosław Kaczyński?
Politycy Prawa i Sprawiedliwości jak ognia unikają mikrofonu TVN24. Ogólnie TVN-u, a zobaczcie, tutaj Morawiecki się nie bał i wystąpił.
Ja muszę wrócić do początku naszej rozmowy, panie redaktorze. Ja naprawdę traktuję to jako wynik na czwórkę z plusem.
Ci politycy wejdą do Europarlamentu z list PiSu. Wśród tych 20 osób mniej jest tych najwierniejszych i zaprawionych w bojach z tak zwanego zakonu Porozumienia Centrum, czyli pierwszej partii braci Kaczyńskich.
No i tutaj ciekawe jest to, że to właśnie wyborcy Prawa i Sprawiedliwości nie wybrali niektórych polityków promowanych przez partię Jacka Kurskiego, pana Czarneckiego, promowanego przez prezydenta pana Kolarskiego. Zdecydowali się i w wielu przypadkach zagłosowali na niższe miejsce na liście. No oprócz Podlasia i Warmii i Mazur, bo tam wszedł pan Wąsik, który z okręgiem wspólnego nic nie ma.
Więcej jest związanych z Mateuszem Morawieckim. No i co znaczące, wśród tych osób nie ma Jacka Kurskiego. Nie dostał się do Europarlamentu mimo wsparcia prezesa PiSu i wiceprezes.
Zagłosowałabym na Jacka Kurskiego.
Dziękuję bardzo, dziękuję panie premierze. Jacek Kurski w ogniu kampanii, Jacek Kurski na listach, to był dobry pomysł?
Zainteresowany Jackiem Kurskim szczególnie.
Bo Jacek Kurski zrobił tragiczny wynik, mając drugie miejsce na liście. Przeskoczył go Adam Bielan z jedynki, wiadomo. Ozdoba Jacek z piątki, Milewski Daniel z dziesiątki, Koc Maria z trójki, Kwiecień Anna z czwórki, więc to naprawdę słaby wynik.
Kurski to jest człowiek, który bardzo dużo zrobił w polskiej polityce. Są tacy, którzy mówią, że bardzo dużo złego.
Cieszę się, że pan docenia.
Są tacy, którzy mówią, że tylko złego.
No, jak widać, opinie są podzielone.
Jacka Kurskiego nie było na wyborczym wieczorze. Czołowych polityków suwerennej Polski też nie było. Były za to nieoficjalne informacje, do których dotarły fakty TVN, że zaczęło się wielkie kuszenie suwerennej Polski albo jej ludzi do połączenia z PiS-em, albo do dołączenia.
Znaczy, jak ktoś na Twitterze liczył, politycy Solidarnej Polski nie zrobili dużo słabszego wyniku niż cała Trzecia Droga.
Ten biało-czerwony front z całą pewnością ostatecznie powstanie.
Rozpiętość emocji w PiSie jest taka od Ryszarda Czarneckiego, który nie wszedł do Europarlamentu, do Jacka Sasina, który znowu proponuje PSL-owi rząd i stanowisko premiera. I już dostaje odmowę.
Kosiniak na premiera rządu w tak zwanej Koalicji Polskich Spraw.
My na randkę z wampirem się nie wybieramy.
Trzeba zastanowić się, dlaczego jest taki wynik, a nie inny, dlaczego nie wygraliśmy, chociaż na to liczyliśmy, nie ma co ukrywać.
Elektorat wiejski w mniejszym stopniu poszedł do wyborów, co przełożyło się na nasz niższy wynik i tu też my z kolei musimy na pewno odrobić tę lekcję.
No a odrobiliście lekcję z afer. Która z tych afer okazała się najbardziej zabójcza dla wyniku PiSu? Czy może ta dotycząca Funduszu Sprawiedliwości?
Ja nie patrzę na to w taki sposób, że jednostkowo jakieś sprawy wpłynęły na to, co się stało.
Fatalny wynik, brak mandatu z jedynki w Wielkopolsce osiągnął przyjaciel prezydenta, wspierany przez prezydenta w kampanii Andrzej Duda. Pojechał nawet do Ostrowa Wielkopolskiego zagłosować na swojego ministra.
I tutaj kolejny polityk, który nie dostał mandatu startując z jedynki. Uwaga, nie zrobił nawet drugiego wyniku. Startując z jedynki z poparciem prezydenta uzyskał 49 tysięcy głosów. Drugi był Ryszard Czarnecki, 66 tysięcy głosów, a mandat wzięła pani Marlena Maląg z trójki, zdobywając ponad 115 tysięcy głosów.
Bo lubię Ostrów Wielkopolski.
Ani prezydent, ani jego kandydat na listach PiSu w tej kampanii też nie powiedzieli, że Fundusz Sprawiedliwości zarządów PiSu to jedna wielka afera.
To jest niesamowite, panie premierze. Zapytałem o Fundusz Sprawiedliwości, sprawę bulwersującą całą Polskę, a pan się nie odniósł nawet słowem.
Nie odnoszę się do tego, dlatego że jeżeli z pieniędzy publicznych przekazywane są środki na cele publiczne, takie jak szpitale, takie jak ochotnicze straże pożarne, to nie uważam, żeby tutaj było jakieś nieprawidłowości.
Po tym wyniku i tym wieczorze Mateusz Morawiecki umocnił się na pozycji kandydata na kandydata w wyborach prezydenckich. Beata Szydło próbowała się wzmocnić.
Będą spływały ostatnie wyniki. Pani premier Beata Szydło, bardzo proszę.
Zabierając głos po Jarosławie Kaczyńskim, ale w sprawie kandydata na prezydenta i na wieczorze. I pierwszy, i ostatni, i ostateczny głos należy do prezesa partii. Jakub Sobieniowski, Fakty.
Dobrze, w dzisiejszym odcinku podsumowaliśmy wyniki dwóch największych partii. W kolejnym odcinku podsumujemy resztę.